Oprócz tęsknoty za Bogiem i wspólnotą zbawionych, innym czynnikiem oczyszczającym w czyśćcu jest rozbudzony na sądzie szczegółowym żal z powodu zmarnowanego życia, z powodu słabej i niedoskonałej miłości. Dusza pragnie być z Bogiem, pragnie Go oglądać, ale wie, że to niemożliwe i ubolewa nad tym, że sama z własnej winy pozbawiła się tego szczęścia. Opłakuje oddalenie od Boga, ale również i to, że sama stała się przyczyną tej bolesnej rozłąki. Smuci się i napełnia się skruchą i coraz bardziej przenika ją płonący ogień miłości do tego, który jest najwyższym dobrem, który jest nieskończoną miłością. Dusza ubolewa nad swoją osłabioną przez grzechy miłością, cierpi, że nie kochała tak, jak powinna, jak Bóg na to zasługuje. Ubolewa nad każdą zmarnowaną na ziemi chwilą, która mogła być wykorzystana dla udoskonalenia miłości, dla dziękowania Bogu, dla uwielbiania Go, dla współpracowania z Nim. Nawet na ziemi człowiek potrafi odczuwać dotkliwy ból, kiedy zrozumie, że nie szanował, nie kochał jakiejś dobrej osoby, która darzyła go wielką miłością. Tym bardziej dusza cierpi w czyśćcu, kiedy dobrze rozumie, jaką dobrocią, jaką miłością jest Bóg, którego nigdy nie kochała tak, jak na to zasługuje. Ten żal, to ubolewanie oczyszcza miłość duszy i przygotowuje ją na uszczęśliwiające spotkanie z Bogiem.